Tu swoich sił dla Częstochowy, nie był to dobry mecz. Teraz mam nadzieję, że będzie lepiej, a my wracamy na tor.
Był kiedyś Edward Kennett zawodnikiem Włókniarza Częstochowa, no ale nawet zapamiętał, że tutaj mu specjalnie we Wrocławiu nie poszło. Dziś jest szansa na dużo, dużo lepszy występ. To jest zawsze trudny przeskok z ligi angielskiej, z torów angielskiej na polskie i odwrotnie, prawda?
Tak, te tory są troszeczkę inne, one są krótsze, zazwyczaj bardziej takie techniczne, ten motocykl prowadzi się bardziej w sposób wyłamany, mniej jazdy jest szosowej i silniki inaczej są przygotowane, te silniki są częściej rozprężone, jeżdżą na wyższych przełożeniach, a jakby są słabsze, bo chodzi o to, by właśnie na tych krótkich torach dobrze się na nich jeździło, by miały dobre starty. To powoduje często właśnie błędy u zawodników, którzy przeskakują na polską ligę, na długie tory, nie do końca rozumieją, jak przestawić te motocykle i często błądzą, a zwłaszcza na twardych torach.
Pobłądził na początku Edward Kennett, ale wygląda na to, że już wszystko wie. Bieg szósty. Janowski, Bachelor, Świderski oraz Kołodziej. Przypomnijmy, Maciej Janowski w kasku niebieskim z rezerwy taktycznej za Patryka Malitowskiego. Natomiast Janusz Kołodziej w kasku białym jedzie jako zastępstwo zawodnika za Damiana Balińskiego. A więc mocne pary zarówno jeśli chodzi o zespół wrocławski, jak i leszczyński. No tutaj z problemami, no właśnie, i co będzie? Dotknął taśmy zawodnik w kasku żółtym Troy Bachelor. Gdybyśmy mogli poprosić powtórkę, chyba nie dotknął, takie mam wrażenie, ale mogłem się mylić.
Na pewno był bardzo blisko, ale czy dotknął na powtórce, będziemy widzieć. Taśma się też rusza.
A, puścił sprzęgło.
Tak, dotknął.
Dotknął chyba troszkę, no tak, mamy potwierdzenie, jest wykluczony Bachelor, ale faktycznie chyba tam wiatr troszeczkę tą taśmą ruszał, może to Australijczyka...
Ruszał nią, ale mimo wszystko koło oparło się o taśmę, tak.
Tak, to ewidentnie było widać w powtórce. A więc Bachelor taśma, wpisujemy mu taśmę, no więc w takich pechach można powiedzieć 1 do 1, bo Świderski miał defekt, a teraz Bachelor, który wygrał swój pierwszy bieg, zjeżdża niepocieszony do parku maszyn z powodu właśnie dotknięcia taśmy i pojedzie Tobiasz Musielak.
Taki mamy regulamin w tej chwili. To jest regulamin, który daje szansę właśnie startu młodzieżowcom w takie puste miejsce, które teraz się stworzyło przez wykluczenie Bachelora. Jest możliwość, żeby młodzieżowiec jechał i pojedzie w tym momencie Musielak w jego miejsce. To przy okazji po pierwsze jakby uatrakcyjnia widowisko, nie pozostaje pustego pola, po drugie daje szansę szkoleniową, bo każdy taki wyścig dla młodego zawodnika to przecież jest sporo doświadczenia.
Jest to kara taka bardziej indywidualna dla zawodnika, a nie dla zespołu, chociaż z reguły ten rezerwowy zawodnik junior nie prezentuje takiej klasy jak senior, którego zastępuje, ale to też z tym różnie bywa.
Tak. Gdyby za Łobzenkiem miał jechać Janowski, to wtedy byłaby to nagroda dla zespołu, <laughs> natomiast tutaj to pewnie będzie to karą.
No tak.
No właśnie, Troy Batchelor niepocieszony tym razem, no ale będzie miał jeszcze szansę na rehabilitację. Tobiasz Musielak w trybie pilnym zatem wzywany na start. No i ciężka walka, czeka go tutaj chociaż o jeden punkt w tym biegu. Jest już Tobiasz Musielak, stawił się grzecznie pod taśmą i co ciekawe, jako pierwszy, chociaż najpóźniej z tej czwórki dowiedział się, że wystartuje w tym biegu. A więc Janowski, Musielak zamiast Batchelora, Świderski i Kołodziej spod bandy. A gdzie jest Janusz Kołodziej? Podjeżdża dopiero pod taśmę. O, teraz właśnie pojawił się na Państwa ekranach. A więc Maciej Janowski, Tobiasz Musielak, Piotr Świderski oraz Janusz Kołodziej. Przypomnę, sześciopunktowa przewaga drużyny leszczyńskiej przed tym biegiem. Za sprawą tych dwóch ostatnich wyścigów wygranych podwójnie, 5-1. No a jak będzie teraz? Janowski, Musielak, a więc dwóch juniorów na początku. Janusz Kołodziej chyba będzie najszybszy, albo Maciej Janowski. Jednak Janusz Kołodziej po zewnętrznej, Kołodziej jest pierwszy. Maciej Janowski próbuje po wewnętrznej, ale chyba nie zdąży tam, bo Janusz Kołodziej będzie szybszy, jest szybszy, a z tyłu Świderski przed Musielakiem, ale proszę, jak ładnie atakuje Musielak i tu nie jest powiedziane jeszcze, że Piotr Świderski dowiezie punkt, tym bardziej, że popełnia Piotrek teraz straszny błąd i spada na trzecią pozycję. I proszę, jak od razu stracił dystans do Musielaka Piotr Świderski. Będziemy to na pewno w powtórce analizować, a tymczasem skupiamy się na rywalizacji o pierwsze miejsce, bo ona chyba jeszcze nie jest rozstrzygnięta. Kołodziej pierwszy, Janowski jakby jego tropem, a z tyłu Musielak ma dużą, dużą przewagę nad Piotrem Świderskim. Jeszcze jeden atak Maćka Janowskiego, ale chyba nie da rady. Janusz Kołodziej jednak szybszy. Drugi jest Janowski, trzeci Musielak i na miejscu czwartym Piotr Świderski. No, Piotrek jak na razie defekt i zero, a więc bardzo, bardzo słaby początek tego zawodnika. Kołodziej, Janowski, Musielak, Świderski. Trzecie z rzędu zwycięstwo gości i powiększają oni swoją przewagę już do 8 punktów, 22-14. No, przeanalizujemy teraz ten błąd Piotra Świderskiego, co tam też się stało w powtórce, którą Zobaczymy, może no popatrzmy start.
Bardzo dobry start Świderskiego, Janowskiego, który tutaj patrzy na Janusza, który rozpędza się z czwartego pola, by po zewnętrznej, po tej nasypanej części wypuszcza motocykl. W pewnym momencie zawodnicy są blisko siebie, jednak Janusz szybszy dostaje takiej przyczepności, aż przednie koło podnosi motocyklowi do góry. Cały czas bardzo blisko zawodnicy. Janowski tutaj nie szarżując szukał ścieżki, by dopaść Janusza Kołodzieja, jednak no, nie był w stanie na tyle jakby złapać różnicy prędkości w stosunku do Janusza, by ten dystans jakby nagle zmniejszyć. Tutaj widzimy, że ta prędkość jest cały czas bardzo podobna dwóch zawodników. Oni naprawdę tutaj szybko jadą, jeden i drugi. Stąd ta cały czas w zasadzie przez cztery okrążenia kontakt między dwoma zawodnikami. Oni byli cały czas koło siebie i widzimy wyjście z łuku. Ponownie Janowski jest przy Januszu Kołodzieju. Także no bardzo ładna walka. Janusz, który bardzo tutaj, można powiedzieć, tak energicznie uciekał, puszczał ten motocykl wręcz momentami na jedno koło, by złapał jak największą przyczepność. Nie był w stanie dogonić go Janowski, który również bardzo szybko tutaj jeździ. Widzieliśmy go w poprzednich wyścigach.
Cieszy nas w kontekście Grand Prix postawa Janusza Kołodzieja, te ostatnie turnieje, co to nie wyszło mu przed dzisiejszym meczem rozmawialiśmy, no i Janek mówi, że ma nadzieję, że będzie tak jak na początku sezonu w tych zawodach, jeśli chodzi o Grand Prix i jeśli chodzi o Polską Ligę tak samo.
Trzeba powiedzieć, że Janusz Kołodziej miał problemy w ostatnim czasie z wyjazdami, z torami wyjazdowymi, czy to było Grand Prix, czy to były mecze ligowe. Tam nie punktował. Tutaj dzisiaj chyba jest pierwszy mecz od dłuższego czasu, gdzie na wyjeździe jedzie na bardzo dobrym poziomie. Być może te problemy zostały rozwiązane, być może rzeczywiście ten gorszy czas już jest za nim i no oczywiście tego mu życzymy.
Tak, no wspominałeś o tych problemach w meczach wyjazdowych. Przyjechał Janusz z Unią do Tarnowa na tor, w którym się przecież wychował i zna jak własną kieszeń każdy centymetr tej nawierzchni i zdobył w 6 biegach bodaj tylko 6 punktów, prawda?
No podobnie tyle, ile w Zielonej Górze. Bardzo podobny wynik zanotował również w Gorzowie. No jakoś nie układało mu się to, jeżeli chodzi o mecze wyjazdowe, no ale być może ta zła karta już jest za nim, być może problem, który tkwił i był przyczyną tego wyniku, jest rozwiązany. W tej chwili widać, jeździ bardzo szybko po dzisiejszym torze. Oczywiście ten tor też może mu odpowiadać, bo jest przyczepny. Ten tor jest taki właśnie, jak Janusz preferuje. W ostatnim czasie często dobrze jeździ na torach przyczepnych. To być może mu ułatwia trochę zadanie.
Mamy zmianę.